Witamy Was wszystkich. Dzisiaj będziemy rozmawiać na temat, co się dzieje w partii naszej rządzącej, tak? Ale równie dobrze, co się dzieje tam u Gowina, tak? Dlaczego e, tam jakieś dziwne zgrzyty powstają i co, jakie to, jakie to będzie miało wpływ na dalsze konsekwencje w kraju. Naszym gościem e, kolejny raz jest Irek Graćko i chwilę sobie porozmawiamy na temat, jak on to widzi z własnej perspektywy, co to może się w tym naszym rządzie dziać i, i co się dalej będzie działo też w kraju. E, witam Cię, Irku. Dzisiaj jesteśmy, dzisiaj jesteśmy tak online, wiadomo, bo mamy tą pandemię, tak, która nas troszeczkę do online'u wrzuciła, ale też e, trzeba zauważyć, że rząd też został wrzucony i niektóre służby do online'u.
Witam.
Jak, jak ty, jak ty to widzisz, no?
<laughs> No, umówiliśmy się dzisiaj, żeby porozmawiać o Gowinie, a więc spróbujmy troszkę porozmawiać. No, przypomnijmy historię tego pana. Ten pan zaliczył bardzo dużo partii. W zasadzie karierę zrobił w P O taką troszkę większą, gdzie doszedł do, do dosyć wysokich funkcji, później z tego P O się wymiksował, przeszedł do, do PiSu. No i w tej chwili widzimy to, co się rozgrywa w PiSie. To, co widzimy teraz, to zaczęło się, pamiętajmy, w maju, czyli przy tych wyborach, co to niby miały być kopertowe, co to zaś Sasin na nie przepuścił siedemdziesiąt naszych milionów.
Sasinowe tak zwane.
Tak, Sasinowe tak zwane. To się zaczęło właśnie od tamtych czasów. I powiem Ci, że tak jak myślę o Sasinie, to myślę, że on gra bardzo dramatyczną rolę w naszej polityce, a teraz to już mówię poważnie, wiesz, bez, bez żartowania sobie. No bo wiesz, w zasadzie facet, wiesz, no w ogóle musimy się chwilę zastanowić, o co chodzi w tej całej polityce. Bo ludzie sobie myślą, że w polityce chodzi o to, żeby ludziom zrobić dobrze, no nie? No i pójdźmy tym tropem, że uwierzymy w to. No oczywiście to nie jest prawda. Chodzi o to, żeby, wiesz, trzymać władzę, no nie? No ale powiedzmy, że uwierzymy w to na chwilkę, no nie? No i teraz, wiesz, jak się znowu zastanowisz chwilkę, jak tym ludziom w polityce można zrobić dobrze, no to tylko i wyłącznie przez trzymanie władzy. A więc musisz być przy korycie, jak to się ładnie w tej chwili nazywa.
No tak, i trzymać za gębę, jak to się mówi, za kaganiec.
No kto nie jest, kto nie jest, wiesz, kto nie jest w opcji rządzącej, nie jest przy tym korycie, no to nic nie może zrobić. A więc, a więc postanowiłem zrobić taką konwencję tej, tej, tej mojej, wiesz, części rozmowy, że będę udawał, że wierzę, że to jednak chodzi o ludzi, no nie? No i teraz spójrz na dramat tego człowieka, no bo wszyscy mówią, ty Gowin, chodź tam na drugą stronę, no nie, tu sobie zrobimy taki rząd techniczny, ciebie zrobimy e, e, marszałkiem Sejmu na przykład, no nie, a może premierem, a może to, zrobimy nowe wybory. No i teraz na chwilkę się zastanówmy, jakby to w praktyce wyglądało. No, czy jest możliwe zrobienie rządu technicznego od Konfederacji przez, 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 przez Lewicę pana Śmieszka, czy tam, wiesz, panią Nowacką, wiesz.
To jest to, a, ale to totalnie inny światopogląd.
Tak, no oczywiście, że jest, no nie? Nic, nic, lep-, nic lepiej nie łączy niż wspólny wróg, no nie? Tyle tylko, że ten wróg musi po prostu stanąć całkiem u bram. No już musisz czuć, że jesteś zarzynany jak prosie, no to wtedy, wiesz, te wszystkie inne rzeczy staną się mniej ważne, no i teoretycznie można zrobić. Jeżeli do tej pory nie zrobiono, wniosek jest jeden, no jeszcze nie ma takiego zagrożenia. Dobrze kombinuję?
No, prawdopodobnie.
No jeszcze chyba nie ma takiego zagrożenia.
Prawdopodobnie.
Jeżeli ci, wiesz, wszyscy opozycjoniści, którzy każdy oddzielnie, wiesz, tu Boży się bije w piersi, mówi, uch, cóż ja bym temu PiSowi nie zrobił, no nie? No jak jest okazja zrobić to, to coś temu PiSowi całemu, to się okazuje, ale nie, nie, bo tam jest pan X, no nie? A nie jest panem Y, to to odpada. No znaczy, że jeszcze nie doszliśmy do tego momentu, żeby coś pękło.
Mhm.
Ale powiedzmy, żeby zrobili ten rząd techniczny, no nie? Wyobraźmy sobie, że jednak zrobili ten rząd techniczny, odsuwamy PiS od władzy. Ech, puszczę sobie wodze fantazji, Ziobro do pierdla, yy, Święczkowski do pierdla.
Oj, to chyba za grubo jedziesz.
Yy, no <laughs> wiesz, no już puśćmy sobie wodze fantazji, wiesz, przejmujemy, no chyba sprawiedliwość to jest najważniejsze, wiesz, sądy trzeba odkręcić to wszystko, co jest w sądach, wiesz, Kaczyńskiego stawiamy mu zarzut za te pięćdziesiąt tysięcy, no jazda bez trzymanki, no bo przecież inaczej to nie będzie, no nie?
<laughs>
Odejście, wiesz, z tego rządu na łagodnie nic nie da, a powiem za chwilkę, dlaczego nic nie da. Jeżeli to miałby być rząd techniczny, to musi być taki z grubej rury, po prostu, wiesz, rzeźnia i amen. Dlaczego? Dlatego, że się umawiamy na ponowne wybory. No i teraz to biedne Gowinisko sobie pewnie kombinuje tak. No dobra, pobyłem sobie tym marszałkiem albo nawet tym premierem tego rządu technicznego, już mam w C V zapisane, no ale co dalej? Robię wybory, no i co dalej? Wygram? No nie wygram. Muszę się do kogoś przytulić. Jak się kogoś przytulę i wejdę do tego parlamentu, to kim ja dalej będę, no nie? Rozumiesz dramat człowieka? A pamiętaj, że rozmawiamy tylko i wyłącznie do, o robieniu dobrze ludziom.
No tak, no.
Nie wejdę do parlamentu, nie będę premierem, nie będę mógł dobrze robić ludziom. No jakiś dramat, no nie?
No wielki, wielki. Tylko pytanie, zobacz, nie, niektórzy są takimi politykami od powiedzmy małego, tak?
Wielki, wielki.
I zobacz, taka osoba, co ona potrafi innego w życiu robić poza byciem politykiem, tak? I zobacz, i oni muszą faktycznie się martwią, bardzo się martwią, o, ale chyba nie o sie, nie o ten, nie o swoich wyborców. <laughs>
To zróbmy taką konwencję, że ja będę mówił, że to jest jednak wszystko dla dobra wyborców, a ty <laughs> mów, jak jest naprawdę może, dobra?
A ja nie, ja, a słuchaj, ja nie wiem, jak jest naprawdę. Są, To jest taka, wiesz, luźna rozmowa tak naprawdę, a to już słuchacze nasi, e, e, widzowie, tak, sobie podejdą do tego.
Wiesz, to na, naprawdę na chwilkę odejdę od tej konwencji, to w tle jest kasa, kasa i tylko kasa, wiesz, nic innego nie ma. Podział łupów, stołki w spółkach Skarbu Państwa, wiesz, możliwości dawania jakichś dziwnych zleceń. No przecież widzimy to wszyscy na okrągło, jak kraj się zepsuł, wiesz, na maksa. No w każdym razie, gdyby ta, ten rząd techniczny miał być łagodnym rządem technicznym, a jest takim, wiesz, takim łagodnym jak kotek, no to jak będą wyglądały następne wybory? Pamiętaj, że odsunięcie PiSu od władzy, którą rozumiemy przez bycie premierem, zarządzaniem kraju, yy, wcale nie odsuwa to PiS od władzy. PiS trzyma wszystkie instytucje w garści. Wszystko, wiesz, co ma swoje wybory raz na jakiś czas, czyli ma swoje kadencje, kadencyjność, to wszystko twardo siedzi w rękach PiSu, może z wyjątkiem jeszcze tego biednego rzecznika praw obywatelskich, który, który wiesz, no wiadomo, wybiera się w tej chwili.
No ale, ale Irku,
No i muszę powiedzieć, jak jesteśmy przy rzecznikach, to że przecież rzecznik, wiesz, małych i średnich przedsiębiorstw też, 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 też no zachowuje, powiedzmy, obiektywizm. No nie jest na pewno ani za jedną, ani za drugą stroną. Te, te, te dwa stanowiska się jakoś tam jeszcze bronią, no nie?
tylko że Irku, zobacz, rzecznik M S P wybierany jest przez premiera. Przynajmniej tak było, nie? Chyba że coś zmienią.
Wiesz co, ta cała reszta jest taka zero-jedynkowa, albo tu, albo tam, no nie? Rzecznik Praw Obywatelskich jest wybierany, rzecznik małych i średnich przedsiębiorstw, jak możemy obserwować, no nie żałuje sobie na konferencjach prasowych, wiesz, mówi co myśli, no oczywiście nie gryzie tego PiSu w żaden sposób, bo jak zauważyłeś, jest wybrany za tej kadencji, ale też nie oszczędza i mówi, mówi mniej więcej jak, ale to nie jest rozmowa o rzeczniku, wróćmy, wróćmy do biednego naszego Gowina, więc wiesz, no jakie on ma perspektywy, wiesz, po tych kilku miesiącach bycia tym technicznym premierem, wiesz, on ma taki dylemat w tej chwili, a więc został w PiSie, no nie, no bo w PiSie jest tam sobie tym wicepremierem, za chwilę przestał być wicepremierem, później znowu został wicepremierem, no coś tam robi, no nie.
Tak, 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 masz rację. Gowina.
Zobacz, że w PiSie jest wielki deficyt ludzi, którzy w ogóle znają się na gospodarce, przy czym ech, żeby się znać na gospodarce, to trzeba zacząć od umiejętności liczenia.
Przecież mamy premiera fachowca numer jeden.
Tam jest okropny deficyt ludzi, którzy potrafią liczyć. Tam są prawnicy, historycy, politolodzy, cała, wiesz, ta mieszanka taka, co miała za mało oleju w głowie, żeby pójść na poważne, normalne, wiesz, takie studia, gdzie trzeba się wykazać fizyką, matematyką, chemią.
Ale, ale poczekaj. Ale poczekaj chwilkę. Ale m-, m-, chcesz nam powiedzieć, że PiS, znaczy ludzie z PiSu nie potrafią liczyć wypłat swoich?
Yy, Nie, ty, no wiesz, małą skalę każdy potrafi liczyć. Słuchaj, dasz swojemu dziecku, widziałem twoich chłopaków, to takie małe chłopaki, wiesz, dwadzieścia złotych wyślesz do sklepu, resztę policzą, nie martw się. Lepiej od ciebie resztę policzą, więc nie mówimy o drobniakach, wiesz, no mówimy o, o takiej skali, wiesz, jednak krajowej, wiesz, miliony, miliardy, wiesz.
Makro takie.
Mówiąc krótko, każdy, który tam wyląduje wokół tego rządu, tak jak nasz premier Morawiecki, który, wiesz, no jednak wywodzi się z bankowości, no to robi z nimi co chce, wiesz, te wszystkie bajki, które opowiada, no to przecież, przecież to są ukierunkowane na ludzi, którzy nie potrafią liczyć, no bo każdy, kto potrafi liczyć, to wie, że to po prostu jest niemożliwe, no nie?
No tak, tak, no pewne rzeczy są aż dziwne, delikatnie mówiąc.
Wróćmy do naszego pana Gowina i trzymajmy się go w miarę konsekwentnie, a więc został sobie w tym rządzie. Co tam się działo? No to przez te, wiesz, kilka miesięcy myśleliśmy, że niewiele się działo. No działo się to, że frakcja rewolucyjna, powiedzmy, w partii Porozumienie postanowiła zrobić bunt pałacowy, przewrót pałacowy, ale taki grzeczny, delikatny, a więc pani Jadwiga Emilewicz postanowiła, czy tam postanowiono pod szyldem pani Jadwigi Emilewicz przejąć tą partię. Lepiej, gorzej, została premierem, czy tam miała zostać premierem, wiesz, no, szykowała się na stanowiska, a pan Gowin, tak sobie myślę, robił bardzo dobrą robotę w terenie. Nie widać go było w telewizji, nie było go nigdzie tam za bardzo. Widać, jeździł, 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 negocjował, budował wokół siebie, wiesz, siłę, no i tą siłę, jak widać, wziął i zbudował, no nie?
Mhm.
A więc któregoś pięknego dnia okazało się, że pani Jadwigi już nie ma. Pani Jadwiga odeszła w niebyt.
Tak.
No ale wiesz, minęło znowu dwa, trzy, cztery miesiące, a więc wrócił ten bunt już nie cichy, pałacowy, grzeczny, tylko no z długich, długich noży się rozpoczęła, no i pan Bielan z panem Bortniczukiem rozpoczęli już, wiesz, jawną, jawną rewolucję pod arcyśmiesznym przyczynkiem, że pan Gowin przez trzy lata, od trzech lat nie jest już prezesem, bo zapomniał się wybrać. No nie, a oni gdzie w tym czasie byli? Pan Gowin mówi, pan Bortni, ten Bielan mówi, że tam jest kimś jakimś tam super ważnym w tej, wiesz, na tej kanapie, wiesz, ma takie fajne miejsce na poduszce też zarezerwowane. No to co on na tej kanapie robił przez te trzy lata? No nie, nie widział tego, nie słyszał. A więc wiesz, powód jest idiotyczny po prostu, no nie?
No ciężko powiedzieć, wiesz, co on robi na kanapie, no już nie będziemy chyba za bardzo w to wnikać, nie?
No nie wiem, wiesz, no w każdym razie miał trzy lata, żeby się kapnąć, że coś jest nie tak, wiesz, zarządzić wybory, poprosić o te wybory, wiesz, może by się one odbyły, może by się zapowiedziano kongres, później by kongres odwołano z jakiegoś powodu.
<laughs>
No, zwróć uwagę, że to bardzo mocno szczypie też pana Kaczyńskiego, który też już od jakiegoś czasu jest przeterminowany i to ostro.
I tak naprawdę też już się w PiSie powinny odbyć wybory, no nie? Co prawda według statutu PiSu można udawać, że wszystko jest w porządku, no ale niemniej jednak kolega już się przeterminował. A więc każdy, wiesz, koń, każdy kij ma dwa końce, no.
No tak.
Nie wiem, jak to się skończy. No w każdym razie, wiesz, wybuchła kolejna rewolucja. No i pan Gowin okazało się, że tą siłę zbudował, no i ma w tej chwili ze sobą trzynaście szabel, bez siebie dwanaście. Ci, którzy odeszli, mają tych szabel chyba trzy czy cztery. Pamiętaj, że liczymy szable sejmowe.
No tak.
Jeżeli, wiesz, widzisz te ekipy, które tam stoją za panem Bielanem, wiesz, i tam wykrzykują, że Gowin jest B, to pamiętaj, że tam jest tylko trzech czy czterech parlamentarzystów, wiesz, no plus Bielan. Tam jest mniejszość, tam jest tylko kilka osób z parlamentu, a liczą się tylko parlamentarzyści w tym rozdaniu, resztę to są samorządowcy.
No zgadza się.
Samorządowcy, współpracownicy, wiesz, a więc, a więc ten, ten, ten powiedzmy niższy, niższy sort polityczny, który nie ma takiego wpływu, no wiesz, może za kimś stać i może, wiesz, robić za tło, ale głosu nie ma. Gowinowi na razie udało się wyprowadzić trzynaście głosów ze sobą włącznie. Te trzynaście głosów obala PiS, gdyby się zdecydowało z tego PiSu odejść. No ale nie odchodzi.
Czyli to jakaś taka, wiesz, taka fikcja może troszeczkę powstaje.
No nie odchodzi się, nie odchodzi się, no bo jak odejdzie, no to nie będzie mógł robić nic dla dobra społeczności, no nie? A przecież mamy pandemię, zarządza gospodarką. No nie można porzucić swojej pracy w takiej sytuacji.
No nie, bo to wiesz, trzeba być rycerzem, wiesz, i tu walczyć tutaj.
No tak, tak, no gra, gra rolę dramatyczną.
Słuchaj, mamy osta- mamy ostatnią minutę tutaj, e, może byś podsumował tak e, w dużym, dużym skrócie, tak? E, jak to jest z tym Gowinem?
Znaczy jak to się skończy? Powiem ci, że nie mam pojęcia, bo w tej chwili, wiesz, postawił się ostro i zażądał wywalenia y, tych wszystkich, wiesz, opozycjonistów z parlamentu, no, y, przepraszam, z, z rządu, tych wszystkich wiceministrów, no ale z tego, co słyszę, Jarosław Kaczyński powiedział, że nikogo z tego rządu nie wywali, a więc, wiesz, jest pat. Gowinowi zostaje albo to łyknąć, albo, kurczę, opuścić jednak ten PiS, założyć może swój własny klub, może głosować razem z PiS-em, może zacząć głosować przeciwko PiSowi. No wiesz, sytuacja jest dosyć skomplikowana, ale żeby było śmieszniej, to dzisiaj się odbyło takie posiedzenie, właśnie przeczytałem o tym przed naszym spotkaniem w PiSie, co, co z tym bałaganem zrobić i uchwalili, że jednak kogoś wyrzucą. A wyrzucą gościa z Solidarnej Polski od Ziobry. Rozumiesz ty coś z tego? <laughs>
Wydaje mi się, że to jest jakieś kolejne, wiesz, przesunięcie, jakiś szachermacher zrobiony pewnie.
Wiesz, chyba tam już po prostu im pod deklem nie trzyma i stwierdzili, że kogoś trzeba wywalić. No tak, gowinowców nie można wywalić, bo nie. Antygowinowców nie można wywalić, że nie. Pisowców nie można wywalić, bo oni są od wywalania. No to padło na biednego Ziobrę, wywalili mu jednego wiceministra.
A jak nie, to on jako prokurator generalny powie, że słuchajcie, tak nie może być, on musi wrócić. I koniec.
Wiesz co, ja myślę, że on w ogóle nie zakładał takiego scenariusza i się nie przygotował na żadną obronę. No i po prostu chyba jutro mu niejakiego pana Kowalskiego odstrzelą. Dziękuję.
No to dziękujemy za oglądanie, zapraszam do subskrypcji kanału i do zobaczenia w następnym odcinku.